Jest to rozsada pomidora, ale polnego. W duże doniczce to było sypane, był sadzony ze względu na to, że doniczki dostałem od kolegi po borówce, ale część ziemi naszej tam z obornikiem zmieszanej, bo tak to by to przedrożało, jakby miała być ziemia kupna tylko. Były przykrywane, bo jest folia nieogrzewana, przemarzła, przemarzło to trochę, to znaczy nie przemarzło, na stole kilka sztuk tam, kilka sztuk, jest tu kilka odmian samokończących, o, tu może pokażę na stole. No. Na stole były przykryte, ale jedną folią i trochę przemarzły. Tutaj kilka sztuk przemarzło, były duże mrozy widocznie. No, a co zrobić, to już tak już jest wysadzane do gruntu. Są odmiany raczej samokończące. Coś tam ma i nawet chyba z pięć odmian tych różnych jest pomidorów. Od limy do tego. Chwasty są tutaj w tych doniczkach też widać, bo no, ziemia nasza jak ziemia, nie? To nie jest ziemia czysta, no ale co zrobić? Mamy posadzone, nie wiem, to jakaś kapusta czy kalafior. Coś tu jest. To jest coś posadzone. Ale też coś schodzi. Pierwszy seler. To w korytkach tych kwiatowych, bo w domu była na balkonie, było trzymane na, na oknie, parapecie, teraz będzie, będzie sadzone. Była folią przykryte, folią, no plandeką było przykryte, bo dobrze było przykryte, bo tak to by zmarzło. Folia nieogrzewana, tyle. Też mamy pomidor polny. Też tutaj kilka przemarzło tego pomidora. Był przykryty plandeką, ale no tak się stało. No to jakieś tam siewki, to jest buraczek, sałata. Tu mamy już, już bób. Kwitnie. No ten pomidor jakoś odmiana tutaj nie. Widzę, są pozaznaczone, odmiany też są. No trochę się może wyrobi też po tych zimnach, ale za ciekawy nie jest. No ale też do sadzenia do Zośki też jeszcze myślę, że trochę, że trochę podciągnie.
I tyle. Tu mamy zasadzoną. Coś je, tam seler. Tam jest ładniejszy seler jak tu. Pomidory zasadzone jakby w gruncie. Było przykrywane, bo pole jest nieogrzewane i zmarzłoby. To jest woda, takie tam trzy krany podłączone. Z węża chyba tam, nie wiem, to czterdzieści jest podłączone. To jest taki gruby ten, żeby będzie do deszczowni wąż solowy założony i nie chcieliśmy puszczać to przez kran, żeby było, będzie założony na tym gwindzie opaska, żeby było, żeby nie było duszenia ciśnienia przekroju wody. Nie? Pokażę tutaj może. Jest por przy, przy pod włókniną. Tutaj jest por normalnie. Dopiero co posadzona, ale dostała akurat szała mrozy. Wiadomo co to będzie. Część tam mamy przykrytą. Chciałem może pokazać tą rzodkiewkę, bo będzie widać różnicę, bo wszystko nie jest poprzykrywane. Część sałaty jest tutaj przykryta, część tam nie jest przykryta. Tutaj też jest sałata przykryta. Tu nie jest. Proszę zobaczyć. Jest trochę rzodkiewki. Tu gdzie była pod włókniną, to jest takie coś. A pod perforowaną folią, proszę zobaczyć, jaka różnica jest dużo większa. Tutaj pod perforowaną folią, a tutaj jest kawałek w ogóle nieprzykryty, nie ma nic, nie schodzi jeszcze, dopiero kiełki dostaje, a obok przykryte perforowaną folią, proszę zobaczyć, no, takie coś jest już. Jest sałata, no, chyba jakaś kalafior, tu jest przykryta, tu nie, jest też przykryta, tam jakoś seler, marchew, o. A tutaj już bób na redlinach już poschodził. No. Na redlinach.
Całe zoo. Sałata lodowa. Tu coś przymarzło, nawet nie wiem, co tu jest pod spodem. Mocno przymarzło, widzę. Bardzo mocno coś tam przymarzło. Tu jest chyba seler ma. Tu jest seler, też przymarzła. Widać, nawet ta włóknina nie ochroniła tych mrozów. Nie wiadomo, czy nie będą pośpiechy. Ale jest. Co zrobić? Tak już jest. Z tymi mrozami. Są buraczki zasiane. Nie wiem, czy będzie widać. Poschodziły o buraczek. Bez poschodził, ale czy nie przejdzie jarowizacji, to nie wiem. Tylko tyle mogę pokazać. Tyle. Więcej mogę pokazać, ale bez sensu jest. Tutaj przesiałem trochę tego buraczka. Ze względu na to, jak tamten jarowizację, też jest zasiany świeży buraczek. Pod tą folią jest, przy tej folii jest fasola, ale nie wiem, to chyba jeszcze za wnet, ale, ale tak była zasiana. Był trafił. Nie, to chyba zima jeszcze nie zdążyła. Jest. No, schodzi ta cebula już tutaj schodzi. Na wierzchu. Ziemki. Tutaj słonecznik. Patrzcie, nie zmarzł, jakiś samosiewy tego, bo słonecznik się wykruszył. I to tyle.